Dobra, przykryj to. Widzisz coś?
Zosia i Magda przyszły na kółko biologiczne prowadzone przez Barbarę Gruszkę. Próbują pod mikroskopem zbadać mielonkę z kanapek sprzedawanych przez Konrada. Gimnazjalistki chcą dowiedzieć się, czy wędlina jest przyczyną zatrucia dwójki uczniów.
Bo tak chciałyśmy sprawdzić, czy jest świeża i tak w ogóle.
Pokaż. Pleśni nie widać.
No nie widać.
No i zapach też nie jest podejrzany.
No nie jest.
A dlaczego w ogóle badacie te wędliny?
No nie, już mówiłam, z ciekawości. Czyli ona jest na 100% świeża i się nie można nią zarazić, tak?
No tak na 100% nie mogę tego powiedzieć. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o mięso, to najbardziej niebezpieczne są bakterie i pasożyty w nim występujące, na przykład włosień.
Ale tutaj nie ma żadnych bakterii ani pasożytów, prawda?
No na podstawie tej próbki nie mogę tego powiedzieć.
A ten włosień to jest bardzo niebezpieczny?
A właśnie, moi kochani, koleżanki pytają, czy włosień jest niebezpieczny. Tak, jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych pasożytów, który wywołuje chorobę zwaną włośnicą, której przebieg często bywa ciężki, a nawet może prowadzić do śmierci.
O Boże, ale jak rozpoznać, czy ktoś ma tą chorobę?
No, najczęstszymi objawami są biegunka, wymioty, gorączka, bóle mięśni brzucha.
Proszę pani, może tu pani podejść na chwilkę?
Tak, oczywiście.
Słyszałaś? Co jeśli to mięso miało w sobie tego włosia?
Nie krecz nawet.
Co robimy?
Nie wiem, pokaż.
Musimy ostrzec tych ludzi, którzy zjedli te kanapki.
Pogrzało ci się.
Siostra Konrada jest przerażona. Myśli, że w wędlinie z kanapek był niebezpieczny pasożyt. Dziewczyna uważa, że należy ostrzec wszystkich, którzy jedli kanapki. Zdenerwowana gimnazjalistka nie wie, że objawy zatrucia włosieniem występują dopiero po kilku dniach od zjedzenia zatrutego mięsa.
Musicie natychmiast jechać do szpitala.
Ale co ty mi tu pieprzysz? Mów, gdzie jest twój brat?
On nie chciał was otruć, on nie wiedział, że mięso jest zarażone.
Magda, ty też tego nie wiesz.
Patrz na Strzępskiego, ma wszystkie objawy, na pewno zjadł tego włosienia.
Co zjadłem?
Gorączka, bóle brzucha, biegunka. Trzeba go zabrać do lekarza.
No, faktycznie chyba mam.
A masz bóle mięśni?
Jak cholera.
Ja też mam bóle mięśni.
Widzisz, to włosień. Trzeba ich zabrać do szpitala, bo to jest śmiertelne.
Przestań pierdzielić i mów, gdzie jest twój brat.
Musicie jechać do szpitala.
No gdzie on jest, do cholery jasnej? Szukacie Konrada?
Ty też musisz jechać.
Do biblioteki tam poszedł.
Przesuń się!
Przesuń się!
Zabiją go przez ciebie.
Co? Włosień.
Dobra, biegnijmy po nauczycieli, bo oni go na mielonkę przerobią.
Tymczasem Ula, Milena i Witek myślą, że Konrad zaraził ich pasożytem wywołującym śmiertelną chorobę.
Gdzie jest ten kretyn, co się tu chowa i nas zaraził włosiem? W ogóle wie pani, co to jest?
Znalazłem go! Masz 5 sekund na wytłumaczenie.
Dogadajmy się, proszę cię.
Słuchaj, gnoju, jeśli nam się coś stanie przez te twoje kanapki, to pożałujesz.
Spokojnie.
Pani by nie była taka spokojna, gdyby to pani miała włośnia.
Bo jej mama zabrała, ale mogę ci dać jakieś jutro gierki na playa albo coś w tym stylu.
Żartujesz?
Zostaw go, co ty robisz? Zostaw
Niech mnie pani puści.
Co tu się dzieje?
No ten idiota nas zaraził, należy mu się.
Czym was zaraził? Jak was zaraził?
On nam dał bułki z mielonką, w których był włosień.
Jaką mielonką? O czym wy gadacie?
No ból brzucha, biegunka, ból głowy, mam wszystkie objawy.
Proszę zobaczyć, nie, chyba nic.
Kochani, przepraszam, ale to jakieś nieporozumienie, jakaś bzdura.
Jakie nieporozumienie? Już jedna dziewczyna z gimnazjum jest chora przez te jego kanapki. Nas pewnie też to czeka.
Dobrze, kiedy jedliście te kanapki?
No dzisiaj rano, ale co to ma za znaczenie?
Ano takie, że zarażenie włośniem i objawy tego nie występują tak szybko. Kochani, jestem więcej niż pewna, że to było zwykłe zatrucie albo grypa żołądkowa.
Nie wydaje mi się.
Panie dyrektorze, ja pójdę może do higienistki, sprawdzę, czy dzisiaj w szkole ktoś miał kłopoty żołądkowe, dobrze?
Tak, dziękuję, bardzo dobry pomysł. A was zapraszam do mnie. Milena, Ula, Witek, Konrad.
Nawet się do mnie nie zbliżaj, gnoju.
Należało ci się.
Porozmawiamy w gabinecie.
Jeszcze się policzymy.
Objawy zarażenia włośniem nie występują tak szybko, a przecież Witek i Monika Barańska rozchorowali się zaraz po zjedzeniu kanapek. Ja jestem zła na dziewczyny, że nie powiedziały mi od razu, o co chodzi. Przecież dzięki temu moglibyśmy uniknąć rękoczynów, a całą tę sprawę wyjaśnić spokojnie.
Maria Borkowska zadzwoniła do matki Nikoli. Nauczycielka chce, żeby kobieta wzięła córkę do szpitala. Tymczasem matka jest wściekła na trzynastolatkę, bo ta uciekła z konkursu piękności i ośmieszyła ją przed komisją.
Porozmawiajmy, dobrze?
Proszę pani, my nie mamy czasu, musimy wracać na konkurs.
Bardzo proszę.
Mamo, ja nie chcę tam wracać.
Rany boskie, Nikola, jak ty wyglądasz? Gdzie jest twój makijaż?
To ja kazałam go higienistce zmyć.
No i co pani zrobiła? Przecież wszystko pani zepsuła.
Proszę pani, Nikola ma uczulenie na te kosmetyki. Higienistka podała jej wapno, ale obie uważamy, że powinien ją zobaczyć lekarz i dlatego do pani dzwoniłam.
Ale pani jakieś bzdury opowiadają. Kosmetyki, które jej kupuję, są hypoalergiczne i najdroższe, jakie są dostępne. Najlepsze.
Proszę pani, proszę mnie posłuchać. Albo zabierze pani córkę do lekarza, albo ja dzwonię po policję. No więc...
Po policję? Naprawdę?
Tak.
Proszę pani, pani chyba naprawdę nie rozumie, jak wygląda ta cała sytuacja. Jeśli jeszcze raz dziecko będzie miało pomalowaną twarz i zabierze pani ją na konkurs, może się skończyć tylko i wyłącznie tragedią. Rozumie to pani?
Proszę cię, ja nie chcę tam wracać.
No więc zabierze pani córkę do lekarza?
Tak, dobrze, zabiorę córkę do lekarza.
No dobrze, to świetnie. A ja chciałabym z panią jutro na ten temat porozmawiać. Ma pani dla niej jakieś normalne buty? oprócz tych?
Tak, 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 oczywiście.
To proszę.
Nikola, zakładaj, bo musimy się spieszyć.
Nikola, nie drap się, proszę cię.
Nie robię nic złego. Chcę tylko, żeby moja córka była sławna i nie rozumiem, dlaczego ludzie to tak krytykują. Przecież makijaż się zmywa, buty na obcasie też nie są na stałe. Ja nie rozumiem, czemu ta nauczycielka tak się bulwersuje. Poza tym to uczulenie na pewno nie jest od kosmetyków.
Mamo, gdzie ty mnie ciągniesz?
Do toalety idziemy.
Ale po co miałeś mnie zabrać do szpitala?
Córeczko, muszę ci zrobić nowy makijaż.
Matka Nikoli okłamała Marię Borkowską i nie zamierza zabrać córki do szpitala. Za wszelką cenę chce, żeby dziewczyna wróciła z nią na konkurs piękności.
Chodź, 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 chodź. Słuchaj, stań tutaj. 2 godziny nie zaszkodzi ci, wiesz? W tym makijażu już bardzo. Siadaj. Siadaj, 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 siadaj. Zostaw to. Siadaj, bo nie mamy czasu. Siadaj.
Matka nie przejmuje się tym, że krzywdzi córkę. Liczy się dla niej tylko to, żeby trzynastolatka wygrała konkurs.
Otwórz trochę te usta.
Mamo, ale słabo mi.
Słabo ci, rany boskie. No to masz, napij się tego.
Kobieta postanawia dać córce trochę alkoholu. Ma nadzieję, że wódka poprawi Nikoli humor.
Nie chcę.
Słuchaj, pamiętasz Kornelię, tą twoją największą rywalkę? Jej mama zawsze przed konkursem dawała jej wiśniówkę i była rumiana i wesoła.
Ale mamo, ja nie chcę.
Dziecko, nie dyskutuj.
Nikola, weź nie pij tej wiśniówki.
Nie wtrącaj się, gówniaro.
A właśnie, że będę. Pani jest walnięta i to zdrowo.
Nie wtrącaj się.
O wszystkim powiem pani Borkowskiej.
Nie wtrącaj się. Dobrze, idziemy stąd, zanim ta twoja walnięta nauczycielka się tu pojawi. Chodź, bo musisz wygrać ten konkurs. Idziemy. Chodź.
Mamo, ja naprawdę nie mogę.
Dam ci się napić w samochodzie.
Proszę. Okłamała mnie pani.
Nie okłamałam pani, jadę do lekarza.
Tak? Do lekarza? No przecież widzę, że usiłowała pani jej zrobić nowy makijaż. tak?
Proszę pani, to jest bzdura.
I zmuszała pani córkę do wypicia alkoholu.
To jest bzdura, ja nie dawałam córce alkoholu.
Ale proszę pani, ja nie będę się z panią kłócić, ani przepychać. Ja dzwonię po policję.
Niech pani dzwoni, a w tym czasie moja córka wygra konkurs.
Nikola nigdzie z panią nie pójdzie.
Zostaw, odczep się od mojej córki.
A co, uderzy mnie pani?
Matko!
Stan Nikoli pogarsza się. Wysypka na twarzy jest coraz większa i dochodzi do obrzęku gardła.
Jest. Nikola!
Ma wstrząs.
Nikola, córeczko!
Dyrektor szkoły rozmawia w pokoju nauczycielskim z uczniami, którzy napadli na Konrada.
Jak mam teraz iść na randkę, jak cały czas heftam? Wie pan, ile do niej podbijałem?
Panie dyrektorze, Witek dobrze zrobił. Temu kretynowi się należało.
Z tego, co wiem, to tobie nic nie dolega. To nie rozumiem twojej złości.
Ale Milenie dolega.
Panie dyrektorze, właśnie dowiedziałam się, że już 12 osób zwolniło się do domu z powodu wymiotów i biegunki.
No i widzisz, Matole, pół szkoły byś otruł.
Człowieku, miałem tylko 7 kanapek, tak?
Proszę, pokaż.
Jedną dałem Zośce, sam zjadłem jedną, wy zjedliście 3, tak? Jak mogłem otruć 12 osób, powiesz mi to?
Nie wiem, ale
Jakoś ci się udało.
Proszę, Zosiu, wejdź.
A to tu czego szuka?
Co się stało?
Bo chodzi o to, że zadzwoniłam do mojej mamy, ona jest pielęgniarką w szpitalu i dowiedziałam się, że to na pewno nie może być żadne zarażenie się włośniem i że teraz w szkołach panuje epidemia grypy żołądkowej.
Okazuje się, że uczniowie niesłusznie oskarżyli Konrada o sprzedawanie nieświeżych kanapek.
Najprawdopodobniej tak.
Chcieliście mnie za jaja powiesić.
Bo ci się należało.
Przepraszam, wyrwałam się.
Mam nadzieję. A wy przeproście kolegę.
No, sorry, młody.
Witek.
No głupio wyszło. Możesz mi oddać, jak chcesz.
Nikt nikomu nic nie będzie oddawał, jasne?
No dobrze, panie dyrektorze, to skoro wszystko wyjaśnimy, możemy wyjść? Nie chcę się zarazić grypą.
Dobrze, zmykajcie. Ty, Witek, też uciekaj do domu, bo rzeczywiście kogoś możesz zarazić. Basiu, Odprowadź go do higienistki, dobrze?
Tak jest, panie dyrektorze.
Dobrze, panie dyrektorze, chodź.
Cholerna grypa. Nie dość, że mi się za nią oberwało, to jeszcze mój biznes kanapkowy jest spalony. Kurde, niby się wszystko wyjaśniło, ale i tak poszła fama, że truje ludzi. No i teraz kto ode mnie kupi jakąkolwiek kanapkę? No właśnie, a poza tym już matka ich nie będzie mi już w ogóle robić.
Trzynastoletnia Nikola trafiła do szpitala, gdzie otrzymała silne leki odczulające i czuje się już dobrze. Maria Borkowska następnego dnia rozmawia z matką uczennicy.
Skierować sprawę do sądu rodzinnego o przyznanie kuratora.
Zwariowała pani?
Ktoś musi przyglądać się temu, co się dzieje w pani domu, sprawdzać, czy prawa dziecka są przestrzegane.
Ja chciałam, żeby moja córka była sławna.
I o mało jej pani nie zabiła.
No, może przesadziłam, no ale...
Od jakiegoś czasu znęca się pani nad córką.
Znęca się to są, proszę pani, za mocne słowa.
Katuje ją pani konkursami piękności, zmusza ją do drakońskich diet, do wyczerpujących występów. Podaje jej pani alkohol, a to jest absolutnie niedopuszczalne.
Ja może przesadziłam, no rzeczywiście, zdarzyło się, no straciłam kontrolę i tak dałam jej alkohol, ale nigdy wcześniej jej nie dawałam alkoholu.
No i właśnie o to chodzi, żeby taka sytuacja nigdy więcej się nie powtórzyła. Kurator będzie się przyglądał temu, co dzieje się w pani domu. Jeśli okaże się, że dalej katuje pani córkę konkursami piękności, to prawdopodobnie skieruje sprawę do sądu rodzinnego o odebranie pani albo ograniczenie przynajmniej pani praw rodzicielskich. Rozumie to pani?
Rozumiem, ale ja nie jestem złą matką.
Nie. Ale zrobiła pani córce wielką krzywdę. I teraz chodzi o to, żeby to pani naprawiła. Inaczej straci pani dziecko.
Nie chciałam zrobić mojej córce krzywdy. Chciałam tylko, żeby osiągnęła to, czego mnie się nigdy nie udało osiągnąć. Kocham Nikolę i zrobiłam to wszystko, bo wierzyłam, że dzięki temu moja córka będzie szczęśliwa.
To, co zrobiła matka Nikoli, jest karygodne i nic jej nie usprawiedliwia. Gdybym jej w porę nie powstrzymała, naprawdę mogłaby dojść do tragedii. Mam nadzieję, że ta kobieta wreszcie się opamięta, bo ja naprawdę nie pozwolę, żeby dalej znęcała się nad córką.
Madziu, ponieważ się odchudzasz, zrobiłam ci kanapki z dietetycznego
Dzięki.
Ej, a ja?
chlebka. A tobie już żadnej kanapki nie zrobię. Jak chcesz, wstawaj sobie wcześniej i rób sobie sam.
Jejku, mamo, zlituj się, no, już od 2 dni chodzę głodny.
Pa!
Konrad przeprosił matkę za to, że oszukiwał ją i wykorzystywał do robienia kanapek, które sprzedawał w szkole. Mama chłopaka przeprosiny przyjęła, ale w najbliższym czasie nie ma zamiaru przygotowywać mu do szkoły drugiego śniadania.
Hej, Konrad!
Cześć, Zosia.
Hej! O, hej, Magda.
Padam.
No, widzę już lepiej z tym okiem.
No, już trochę lepiej.
A co taki smutny jesteś?
A, daj spokój, nawet śniadania nie zdążyłem zjeść w domu.
Mhm.
A masz jakieś kanapki?
Mam, ale tylko jedną.
Podzielisz się ze mną?
No dobra, niech ci będzie.
Jejku, dzięki, jesteś aniołem. Dziękuję ci.
Ej, Mielonka, co ty tu masz?
Kanapeczki. Macie jeszcze jakieś kanapki na zbyciu?
A co ci tak oczko spłukło?
Dobra, zapisz się.
Patrz, jaki odważny.
Matka przestała zmuszać 13-letnią Nikolę do udziałów w konkursach piękności. Dziewczynka wreszcie się wysypia i nie chodzi głodna. Cały czas myśli o wakacjach i wyjeździe do Kanady do ojca, za którym bardzo tęskni. Rodzinie Nikoli został przydzielony kurator sądowy, który sprawdza, czy matka nie znęca się nad córką.
Mogę? Dzięki. Jasne. Wezmę jeszcze koledze, koleżance tam, mamie, tacie, rodzinie, kurde. Dzięki wielkie.
Spoko.
Dzięki, dzięki, dzięki.
O, hej Nikola, co robisz dzisiaj po szkole?
No nic. My idziemy na basen. Idziesz z nami? Jasne.
Może poznamy jakichś fajnych chłopaków?
Może.
Kupiłyśmy specjalnie tusz wodoodporny.
No ja za tusz to już dziękuję.
<laughs> No w sumie.
Chcecie? Zaraz będziemy gadać, tylko muszę wysłać SMS-a mamie. Dajesz.
Ty patrz na nią.
Licealistki umawiają się na randki przez internet ze starszymi mężczyznami.
To ja się z tobą umówiłem.
To ty jesteś Elron?
Pod jednego z mężczyzn podszywa się kolega z klasy Melanii. Gdy to wychodzi na jaw, dziewczyna proponuje mu seks za milczenie.
A ty nikomu o tym nie powiesz. Przecież nie mogę się umawiać z gościem, którego będę wstydziła się przed koleżankami.
Ciągle się tylko czepiasz.
14-letnia Dagmara po rozwodzie rodziców chce zamieszkać z ojcem. Kłamie, że matka się nad nią znęca.
Muszę zrobić tak, żeby wszyscy uwierzyli, że się nade mną znęca. To mi przywal.
Jak?
Normalnie, pięścią w twarz.
Nastolatka prosi koleżankę, żeby ją pobiła.
O Jezu, ale mi przywaliła. Nie no, spoko, jest super.